Jestem w tym budynku już od 3 lat. Miało być zupełnie inaczej. Ten czas chciałem poświęcić na edukację, na rozpoczęcie ścieżki zawodowej. To wszystko zostało zniszczone, kiedy we wtorek rano zaczepiono mnie w drodze do biblioteki. Gdy to się wydarzyło, teren kampusu wcale nie był pusty. Ba, musiały być dziesiątki świadków. Ale kiedy mnie zaatakowano, nikt nawet nie zwrócił na to uwagi. Nie widziałem twarzy napastników. Słyszałem tylko ich stłumione słowa, mówiące w języku, którego nie znałem. Jakiś słowiański? Może. Natychmiast związano mi oczy i zakneblowano mi usta, by następnie wrzucić na tył furgonetki. Czułem ból, gdy moje ręce były związane za plecami. To był bardzo banalny scenariusz. Spodziewałem się, że przez naszą podróż będę trzymany na muszce podczas stawiania żądań moim bliskim. Tak się nie stało. Biorąc pod uwagę to, co się faktycznie wydarzyło, byłbym wówczas wdzięczny za wycelowanie pistoletu w moją stronę. Poniżej znajduje się dziennik zawierający szczegółowe informacje o niektórych z wydarzeń sprzed moich ostatnich 3 lat. Dzień pierwszy. Wyrzucono mnie z furgonetki. Biorąc pod uwagę okoliczności, trzęsienie pojazdu i złamanie mojej lewej ręki przy upadku, domyślam się, że wyrzucono mnie jeszcze w trakcie jazdy. Nie rozwiązano mnie, ani nie zdjęto mi opaski. Leżałem gdzieś, na czymś, co wydawało mi się polną drogą, przez około 3 godziny. Po tym czasie usłyszałem kroki. Ktoś się zbliżył i brutalnie pchnął mnie do pozycji siedzącej, bez względu na moje okaleczone ramię. Ostro krzyknąłem, gdy ból wstrząsnął moim ciałem. Równie agresywnie zerwano więzy z moich nadgarstków. Czułem, że moja skóra jest rozdzierana pod wpływem tarcia sznurów. Następnie uwolniono mi nogi, jeszcze mniej zwracając uwagę na to, że używane w tym celu ostrze zahacza o moją skórę. Wyjęto mi knebel, tym razem łagodniej niż się spodziewałem. Nic. Cisza. Kimkolwiek jesteś, po prostu powiedz mi, czego chcesz. Usłyszałem okropny pisk. Zdjęto mi opaskę z oczu. Znajdowałem się pod kredowym niebem, na nieprawdopodobnie płaskiej równinie, około 400 stóp od dużego budynku przypominającego magazyn. Spojrzałem na swoje ramię i skuliłem się, patrząc na wystającą z niego kość. Dopiero teraz zacząłem czuć ból.
Potem popełniłem jednak najgorszy błąd, jaki tylko mogłem. Spojrzałem na to, co mnie uwolniło. Ta istota, to nie wiem, jak to nazwać. Nie było to niczym, co mógłbym sobie wyobrazić. Przypominało czarny kształt, podobny do falującej na wietrze kropli. To była stojąca naprzeciwko mnie faktyczna substancja. Nie miała stałej formy, żadnych konkretnych kształtów czy cech charakterystycznych. Galareta. Każda chwila spędzona na wpatrywaniu się w to coś było chwilą, w której wiedziałem, że będę żałował patrzenia. Najgorsze było to, że wydawało się to znajome, bliższe mnie niż cokolwiek, co znałem. Zamknąłem oczy. Nastąpiła krótka pauza, jakby istota, którą nazwałem później pustą twarzą, zastanawiała się nad czymś. Czułem się, jakby traktowała mnie jako intruza, jak niepożądanego gościa jego królestwa. Nagle poczułem promieniujący ból, jakby kość chciała wydostać się z mojego ramienia. To, czego doświadczyłem, było do tego momentu najgorszym bólem, jaki dane było mi odczuć. Musiałem zemdleć, gdyż ocknąłem się później w budynku, o którym chwilę temu wspominałem. Moja ręka, pomimo potwornego złamania, była zdrowa. Moje ramię, w miejscu, z którego wcześniej wystawała kość, było idealnie gładkie. Nie miałem tam włosów, porów na skórze czy blizn. Dotknąłem tego miejsca. Było twarde i zimne. Bez wątpienia to było moje ramię, ale jakoś dziwnie było mi nim poruszać. Zadrapania na moich nogach i ramionach zagoiły się w ten sam sposób. Były twarde i zimne. Nie wiem, gdzie jestem, jak się tu dostałem, ani dlaczego mnie tu przywieziono. Wiem tylko tyle, że kilka godzin temu szedłem z akademika do biblioteki kampusu. Krótki spacer. Zwykle docierałem tam w kilka minut. Skąd porywacze wiedzieli, że będę akurat tam? Czy chcieli porwać akurat mnie, czy może zależało im na kimkolwiek? Myślę, że to, co naprawiło moje ramię, to jakiś rodzaj medykamentu. Nieludzkiego medykamentu. Nie sądzę, żeby ta istota lub istoty, jeśli jest ich więcej, są do mnie wrogo nastawione. Wszystko, co zrobili, to rozwiązali mnie i naprawili moje złamane ramię. Na biurku, w sali, w której się znajdowałem, znalazłem ten zeszyt i rozbity szklany słoik z długopisami, więc pomyślałem, że to wszystko opiszę. Pióro pochodziło z jakiejś firmy wydawniczej, tak myślę. Kiedyś byłem w jednej z takich firm na stażu.
Wydawało mi się, że właśnie usłyszałem odgłos, jakby ktoś zatrzasnął szufladę. Wybiegłem sprawdzić, czy jest tu ktoś jeszcze. Sprawdziłem każdy pokój, jaki mogłem otworzyć, ale nikogo tu nie ma. Tylko stare maszyny do obróbki metalu. Jest też tokarka i coś, co wygląda jak piec. Próbowałem wyjść z budynku. Wszystkie drzwi były otwarte, ale budynek wydawał się jedyną rzeczą, która istniała w tym chorym miejscu. Krajobraz jest idealnie płaski. Nie widać na horyzoncie absolutnie nic. Ponieważ nie mam pojęcia ani gdzie jestem, ani jak daleko jestem od miasta, nie zamierzam próbować ucieczki. Jeśli znajdę jakąś mapę okolicy, wówczas pójdę do najbliższego miasta i wezwę policję. Do tego czasu dam sobie spokój. Dzień drugi. Nie sądzę, żeby ktoś przyszedł mi pomóc. Spałem w pokoju socjalnym, na który się natknąłem w poszukiwaniu mapy. Jest to pokój z brudną podłogą i ekspresem do kawy, który jest podłączony do gniazdka bez prądu. Na środku pomieszczenia stał stół z czterema krzesłami. Obok ekspresu była jeszcze kanapa z drewnianymi podłokietnikami, a jeszcze obok stał automat z przekąskami. Bez przekąsek. Zaraz obok automatu był przerdzewiały wodopój. Włączyłem go i działał, choć nie jestem jeszcze na tyle zdesperowany, by pić z tego miejsca wodę. Na przeciwległej ścianie znajdowała się szafa z zapasami środków czystości i firmowym kalendarzem ze zdjęciami przedstawiającymi, jak mogę przypuszczać, różnych klientów, których fabryka obsługiwała, zanim przestała działać. Kalendarz pochodził z roku 1997. Firma nazywała się Grader i Synowie, wyroby techniczne. Kiedy wchodzę do pokoju, kalendarz znajduje się na ścianie po prawej stronie, a automat i kanapa po lewej. Stół i krzesła znajdują się na środku. Po przeciwnej stronie od drzwi znajduje się zlew, a nad zlewem zegar. Zegar jest zablokowany na 4:31. Próbowałem zapalić światło, ale nie ma prądu. Znalazłem też telefon. Linia była martwa, ale wydawało mi się, że słyszę zakłócenia. Zbadałem resztę fabryki. Znalazłem ciężarówkę dostawczą. Nie było w niej gazu i nie sądzę, żeby ktokolwiek od lat próbował jej użyć. Pod siedzeniem pasażerów leżało opakowanie Pringlesów, w którym zostały dwa chipsy.
Nie jadłem już od co najmniej całego dnia, ale co dziwne, nie czuję głodu ani pragnienia. Dzień czwarty. Nic więcej się nie wydarzyło od mojego przybycia. Wczoraj próbowałem iść tak daleko, jak tylko mogłem. Nadal jest pochmurno, więc nie mogę określić, gdzie jest słońce. Zauważyłem coś jeszcze. Tutaj nigdy nie robi się ciemno. To tak, jakby zatrzymał się nie tylko zegar. To tak, jakby rzeczywistość utknęła. Szedłem tak daleko, że na horyzoncie nie widać było już budynku. Ale kiedy się odwróciłem, żeby iść dalej, stwierdziłem, że zatoczyłem koło. Zobaczyłem budynek na przeciwległym horyzoncie. Na początku myślałem, że to musi być inny budynek. W końcu nie ma mowy, żebym po prostu szedł w kółko. Ale byłem w błędzie. To był dokładnie ten sam magazyn. Nie mogę określić, gdzie jest słońce, więc też nie da się powiedzieć, gdzie jest północ czy południe. Nie ma gwiazd, bo nigdy nie robi się ciemno, a chmury nigdy nie odchodzą. Dzień 19. Nie spałem od 4 dni. Dowiedziałem się, że nie muszę spać, nie muszę nic robić. Nawet nie mogę nic zrobić. Próbowałem przenosić rzeczy, aby budynek wyglądał bardziej przytulnie. Ale kiedy wychodzę z pokoju, za każdym razem, gdy do niego wracam, wszystko jest z powrotem na swoim miejscu, tak jak przed moim przełożeniem. Nie potrafię nawet powiedzieć, czy faktycznie minęły 4 dni. Mój zegarek zatrzymał się jakiś czas temu i nie uruchamia się ponownie. Moje ramię też nie wróciło jeszcze do normy. Wciąż jest twarde i zimne, jak plastik, metal lub coś innego, co jest zimne i twarde. Nie mogę już potwierdzić, jaki jest dzień. Jakikolwiek numer dnia od teraz to tylko moje przypuszczenie. Dzień 27. Nie jestem tu sam. Nie ma mowy, żebym był tu sam. Na początku myślałem, że po prostu widzę rzeczy. Próbowałem przecierać oczy, ale oni nadal tam są. Na skraju mojego widzenia. Zawsze gdzieś na skraju mojego kąta widzenia. Odwrócę głowę tak szybko, jak potrafię, aby spróbować ich złapać na otwartej przestrzeni, gdzie nie powinni mieć gdzie się schować. Ale zawsze są szybsi ode mnie. Chowają się za maszynami, w biurach z widokiem na halę produkcyjną. Wyglądają przez okna. Kiedyś spojrzałem na okno z hali fabrycznej i tam coś na mnie patrzyło. To było to samo, co widziałem pierwszego dnia, ale jest ich więcej niż jeden. Zawsze mnie otaczają. Czasami czuję ich tuż za swoimi plecami. Próbowałem ponownie opuścić fabrykę, ale kiedy wychodzę, idą za mną.
Nadal widzę, jak przelatują tuż na skraju mojego wzroku. To tak, jakby ten w oknie chciał, żebym to zobaczył. Żaden inny nie chce mi się pokazać. W fabryce zrobiło się ciemniej, ale na zewnątrz nie. Chmury się nie poruszają. Nie potrafię nawet rozróżnić pojedynczej chmury. Są jak szare plamy na niebie. Nie ma tu wiatru. Nie ma tu nic oprócz pustych twarzy. Mnie i maszyn. Nie mogłem ich zmusić, żeby przestali się ukrywać. Więc zacząłem krzyczeć. Chwyciłem ołowianą rurę, która znajdowała się w jednym z pomieszczeń magazynowych i zacząłem niszczyć wszystko w zasięgu wzroku. Ale kiedy się odwróciłem, było tak, jakbym nic nie zrobił. Przynajmniej raz wybiłem każde okno w budynku. Ale czy na pewno mogę mieć pewność swoich czynów? Dzień 41. Dzisiaj jeden z nich złamał mi nogę. Zaczynałem przyzwyczajać się do tego, że zawsze mnie obserwują. Zacząłem nawet czuć pociechę, że zawsze tam byli. To sprawiło, że to miejsce było mniej samotne. Jeden z nich złamał mi nogę, ale potem wyciągnął ze swojego galaretowego ciała igłę i wbił w miejsce złamania. W ciągu chwili kość się przesunęła, a ból ustąpił. Ale teraz moja noga jest zimna i twarda, jak moje ramię. Nie jest jakaś wyraźnie cięższa. Mogę nią poruszać. No i zobaczyłem go. Będzie mi łatwiej. Dzień 222. Trzymali mnie przygwożdżonego do podłogi już niezliczoną ilość dni. Chciałbym zamknąć oczy, ale gdy tylko opadają moje powieki, jeden z nich wysuwa swoją mackę i podtrzymuje je. Jest ich bardzo wielu. Patrzą na mnie. Od tylu dni stoją i patrzą. Raz kaleczą moją twarz, innym razem części ciała. Po każdym ataku wbijają w miejsce zranienia dziwną igłę. To chyba nie jest lekarstwo. Oni usuwają jakąś część mnie. Zauważyłem, że ich twarze są teraz mniej puste i nie chowają się już przede mną. Odkąd to się stało, mogę na nich patrzeć, a oni już przestali uciekać. W zasadzie to mnie ignorują. Oni wiedzą, że nigdy stąd nie ucieknę, że nie umiem biegać, bo moje nogi są twarde i zimne. Czuję się jak manekin. Mogę chodzić, ale to bardziej utykany spacer niż faktyczny ruch. Stawy w moich nogach są czymś zablokowane, a same nogi stały się wyraźnie ciemniejsze. Za każdym razem, gdy ktoś z nich wbijał we mnie igłę, zauważyłem, że ich twarze zaczynały wyglądać bardziej ludzko.
Konkretniej, zaczynali przypominać mnie. Umrę tutaj. Dzień 587. Porzuciłem tę książkę na rok. Gdy pisałem, były to same bzdury. Nie mogłem już na to patrzeć. Pomyśleć, że kiedykolwiek wierzyłem, że tu umrę. Jakie to dramatyczne z mojej strony. Robili mi to, co opisałem w poprzednim wpisie. Kilka tysięcy ukłuć. Ale nie jest tak źle. Teraz wszyscy zaczynają wracać do pracy przy maszynach. A ja całkowicie straciłem kontrolę nad nogami. Są teraz całkowicie sztywne, a stawy pozostają zablokowane. Gdy na nich patrzę, wydają się zamazani. Tak samo, gdy patrzę na moją lewą rękę. Wydają się bardziej widoczni, gdy patrzę na nich kątem oka. Zostawili mi jedną zdrową rękę i jedno oko, kiedy grzecznie ich poprosiłem, więc nadal mogę pisać. Oni nie są takie złe, kiedy się do nich przyzwyczaisz. Właściwie to cieszę się, że mnie przyjęli. Błagam, przecież ja chciałem znaleźć pracę jako filolog angielski. Na cholerę komuś filolog angielski. Lepiej mi będzie tutaj, w fabryce. Radzę sobie ze swoim życiem, pomagając tym wspaniałym ludziom. Teraz wrócili. To prawdopodobnie będzie mój ostatni wpis w tej książce. Już tego nie potrzebuję. Ledwo pamiętam, jak wyglądały moje pierwsze dni tutaj i nawet nie chcę tego pamiętać. Jestem teraz taki szczęśliwy. Dzień tysięczny. Muszę jak najszybciej uciec. Czuję, jak moje człowieczeństwo zaczyna mi się wymykać. Co gorsza, uczę się to kontrolować, a im bardziej zmieniam swoją formę, tym lepiej się czuję. Próbuję się oprzeć, ale to takie trudne. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że im dalej pozwalam swojej formie odbiegać od ludzkiej, tym bardziej czuję, że właśnie taki powinienem być. Im mniej jestem człowiekiem, tym bardziej ludzkie stają się puste twarze. Ich cechy są nawet wyraźniejsze niż moje. Gdybyśmy byli w miejscu publicznym, normalnie uchodziliby za człowieka. Codziennie pracują na maszynach, w biurze, w moim pokoju socjalnym. Śmieją się i sączą kawę. Już mnie nawet nie zauważają. Myślę, że już mnie nie potrzebują. Myślę, że zapomnieli, kto uczynił ich tym, czym są teraz. Dzień 1001. Sprawię, że będą cierpieć. Dzień 1003. Podjąłem ważną decyzję. Pozwolę odejść swojemu człowieczeństwu, aby móc zmusić ich do zapłaty.
Już to ćwiczyłem. Chwytam ich wypustkami, a potem podcinam ich gardła pazurami. Wysysam z nich resztki ludzkości za pomocą trąbki. Całkowicie usunąłem kajdany mojej starej, sztywnej formy. Jestem formą niczego. Jestem niczym. Dzień 1089. Zabiłem każdego z nich. Zrobiłem to. Odłożyłem wszystko tak, jak lubiłem. Biura, krzesła, kanapa. Moje królestwo zostało przywrócone do porządku. Dzień 1095. Dzisiaj była furgonetka. Znowu patrzyłem na zewnątrz. To pocieszające, że nic się tu nie zmienia. Oprócz mnie. Z furgonetki wyrzucono przybysza. Nie podoba mi się to. Wyszedłem to zobaczyć. Był związany. Podniosłem go i posadziłem. Uwolniłem go pazurem, ostrzem i kilkoma zębami. Jego ramię było całkowicie zakrwawione. Co za słaba i żałosna istota. Zrobiłem to samo z nogami, ale nogi też nie wytrzymały wyswobodzenia. Postanowiłem być bardziej ostrożny. Wąsami wyjąłem knebel z jego buzi. Wciąż mnie nie widzi. Musi widzieć, kto go uwolnił. Usiadłem obok i cofnąłem się. Mówił jakieś przerażające bzdury. Ten głos brzmiał dziwnie znajomo, ale i tak mi się nie spodobał. Zacząłem na niego krzyczeć. Z wahaniem zdjąłem mu opaskę z oczu, a on zaczął się rozglądać. Widział mój dom. Patrzył na moje podwórko i moje niebo. Patrzył na mnie. To ja patrzyłem na siebie. Myślę, że musiałem to wiedzieć. Zobaczyłem, że zamknąłem oczy, bo gdzieś w zakamarkach mojej świadomości musiałem wiedzieć, że patrzę na siebie. Pomyślałem, co powinno się teraz wydarzyć. Trochę mi zajęło, żeby sobie przypomnieć. Włożyłem igłę w ramię i nastawiłem kość. Delikatnie jak mogłem. Połóż się tu. Tak, tu. Drzemał, kiedy wnosiłem go do budynku. To nie pierwszy raz, kiedy to robiłem. To był cykl i wiedziałem, że to, co nadchodzi, to mój koniec. Dzień 1096. Wziąłem ten notatnik i włożyłem do szafki, którą znalazłem. Po otwarciu szuflady zobaczyłem, że są tam setki notatników podobnych do mojego. Chwyciłem moją czułką jeden z nich. Jego zawartość była podobna do mojego. Nieco zmieniona, ale w większości taka sama. Przeczytałem zakończenie. Rozwścieczyło mnie to. Odłożyłem zeszyt i zatrzasnąłem szufladę. To się powtarza.
Ukryłem się. Patrzyłem, jak przeszukuję pomieszczenie. Mam tego dość. Dzień 1097. Wyjąłem zeszyt. Należy dokonać ostatniego wpisu. Zrobiłem to, co robiłem wcześniej niezliczoną ilość razy. Kiedy wyszedłem z budynku, aby sprawdzić, jak daleko mogę dojść, oddałem się tym, których zabrałem wcześniej. Podszedłem do zwłok starych kolegów, a oni mnie podzielili. Jestem teraz dziesiątkami mniejszych mnie, a nie jednym większym. Ale nie martwi mnie to. Wkrótce znowu będę człowiekiem. Jeszcze tylko jakieś 3 lata.